Dolina Strugu to mikroregion położony w centralnej części Podkarpacia. Obejmuje tereny czterech gmin Błażowa, Chmielnik, Chyżne i Tyczyn, usytuowanych nad brzegami rzeki Strug, od której wywodzi swoją nazwę. To obszar w dużej mierze ukierunkowany na produkcję zdrowej, ekologicznej żywności. Wielu rolników korzysta tu z pomocy w ramach programów rolno-środowiskowych, a w szczególności z pakietów ekologicznych. Dynamicznemu rozwojowi Doliny Strugu sprzyjają warunki wyznaczone przez mało zanieczyszczone środowisko, wsparcie finansowe w formie dotacji do powierzchni upraw ekologicznych oraz wzrost zapotrzebowania na żywność wysokiej jakości. Bogactwo przyrodnicze oraz szereg walorów dziedzictwa kulturowego zachęcają do odwiedzenia Doliny Strugu. Spotkać możemy tu malownicze miejsca, które przynaglają nas do pieszych i rowerowych wędrówek. Na ich ścieżkach spotykamy historię zatrzymaną w pięknych zabytkowych kościołach oraz zabudowaniach dworskich, pałacowych i prostych chłopskich zagrodach.
Dolina Strugu jest regionem, który oferuje przyjezdnym gościom, turystom wiele atrakcji, ekologiczne środowisko, piękne gospodarstwa agroturystyczne, ale też y, możliwość skorzystania ze wsparcia duchowego. Mamy tutaj trzy sanktuaria. Oczywiście trzeba zaznaczyć wielkie znaczenie ojców dominikanów, Sanktuarium Matki Bożej Borku.
Gospodarstwo Boska Dolina jest zrzeszone w sieci zagród, po pierwsze jako mikroregion w Dolinie Strugu, w sieci gospodarstw agroturystycznych. Jeżeli chodzi o region w gospodarstwach gościnnych, jest to region podkarpacki. Natomiast jeżeli chodzi o makroregion, to sieć zagród edukacyjnych jest to ogólnopolska sieć funkcjonująca od dwa tysiące jedenastego roku. Obecnie ponad dwieście zagród zrzeszonych jest tego typu sieci. Hodujemy konie, promujemy turystykę jeździecką konną, terenową. Teren jest e, mocno pofałdowany, zalesiony, e, przebiegają, przebiega przez ten teren kilka potoków. E, jako to dodatkowe atrakcje. W gospodarstwie też jest kilka stawów. W związku z tym można połowić ryby, można pojeździć konno.
Jeżeli chodzi o klaster Doliny Strugu, organizujemy różnego rodzaju spotkania, na które poszczególni członkowie organizują pewne przedsięwzięcia i na te przedsięwzięcia zapraszają pozostałych uczestników funkcjonujących, rzeszonych w klastrze agroturystycznym Doliny Strugu.
Przede wszystkim e, mamy często spotkania, na których możemy się poznać, tak, no bo to nie jest takie łatwe tutaj się poznać, każdy jest zajęty swoją pracą i nie ma tak, żeby się ludzie ze sobą spotykali bez okazji, a tam można właśnie poznać osoby z branży i, i różne ciekawe potem pomysły razem z nimi re- realizować. Panie, które prowadzą ośrodki agroturystyczne, zapraszają mnie często na jakieś takie większe wydarzenia u siebie, robią jakiś piknik i wtedy potrzebują na przykład, żeby przyjechać z konikami czy z bryczką, no i my wtedy uczestniczymy w tym wydarzeniu. Ja świadczę usługi dla osób, które przyjeżdżają do ośrodków agroturystycznych, dlatego że u nas jako tako na moment obecny nie ma e, możliwości noclegu, ale jest przewidziane w planach. Można u nas pojeździć na koniach i na pewno osoby, które przyjeżdżają tutaj w okolice, korzystają często z usług stadniny.
Jako atrakcję dla turystów prowadzimy hodowlę konika polskiego, jak również hodujemy pięć bawołów wodnych, które są tutaj niemałą atrakcją w regionie. I ponadto posiadamy staw rybny, na którym agroturyści mogą sobie złowić samo własnoręcznie kolację. Wydaje się, że, że jest to miejsce dla, dla ludzi szukających spokoju, jakiejś takiej odskoczni od, od codzienności. I, I to miejsce zapewnia to wszystko w pełni.
Stowarzyszenie Dolina Strugu pomogło uzyskać środki szwajcarskie na powiększenie placu do jazdy konnej, zakup bryczki, zakup dwóch koni razem ze sprzętem jeździeckim. Nie tylko środki poszły tutaj do nas, tylko ogólnie do różnych ośrodków turystycznych i agroturystycznych na terenie całej Doliny Strugu. No i oni to wszystko przygotowali, tak? Przygotowali cały projekt, pomogli wypełnić wnioski.
Gospodarstwo agroturystyczne uruchomiliśmy dzięki wsparciu otrzymanemu z, z programu szwajcarskiego. Wyremontowaliśmy całe poddasze i, i stworzyliśmy tam warunki właśnie dla, dla agroturystów. Tutaj bardzo pomocna była Dolina Strugu i, i biuro, biuro projektów, gdzie, gdzie ludzie bardzo pomagali jak gdyby dopiąć wszystko na ostatni guzik i, i spełnić wszystkie formalności.
Dolina Strugu to cztery gminy współpracujące, którym się udało, dlatego łatwiej jest u nas wyjść z inicjatywą, łatwiej jest zaprosić na przykład przedsiębiorców do uczestniczenia w programie, łatwiej jest zachęcić ludzi, żeby przystępowali do działań swoich, żeby zakładali swoje przedsiębiorstwa czy swoją działalność, ale jest wiele osób, które weszły w ten program. Ja myślę, że, że ludzie, że życzliwość, że chęć współpracy, że, że współpraca, prawda, że, że te y, udane przedsięwzięcia, których jest wiele y, na przestrzeni ostatniego ćwierćwiecza, które y, przekonują, że można.